Tu nie, tak będzie dobrze. Wiesz, tu nie ma...
Tam, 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 tam środek to jest dobrze. Ty niepotrzebnie robisz tą samą robotę tego. Weź se nabij, masz oś jakieś A, B, C, te, tego, ale mówię nawet do murowania, Janusz, czy, czy coś takiego.
No teraz już możemy, bo już są wyznaczone to... Mhm.
<laughs> Mówię, no, mówię, masz ileś tych słupów, masz jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta, jedenaście, możesz jedenaście ławic, one się powtarzają, mówię, weź nabij, żeby tobie było wygodnie, bo mówię, no, bo za chwilę z murami wy, wy, wyjdzie takie, że sobie coś, wiesz, słupy, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście.
Znaczy z... No wiecie.
Te miały pięć z jednej, pięć z drugiej, na pewno na, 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 na wysokość. Żebyś miał skończone, powiercone, strzemiona gotowe, mówię, bez szalunków, tylko, tylko żeby, żeby to było, wiesz, gotowe wszystko.
Mhm.
Kiedy ty będziesz miał go, gotowe to?
Znaczy to może nawet jutro, bo widzisz, to już...
Janusz, raczej gotowe będziesz miał to na jutro.